Bike Maraton zawitał do Jeleniej Góry. To wyjątkowa edycja U C I M T B Marathon Series. To taki puchar świata dla kolarzy ścigających się w maratonach. To jedyna tego typu impreza w Polsce.
To jest mój trzeci start bodajże w tej edycji Pucharu Świata i była najmocniejsza obsada w historii. Przyjechała praktycznie cała europejska czołówka. Za dwa tygodnie są Mistrzostwa Europy i myślę, że skład osobowy będzie praktycznie identyczny jak tutaj.
It was a very, very hard, tough race, um, very fast.
To ściganie na dystansie giga w U C I Marathon Series było na najwyższym poziomie. Mieliśmy absolutnie najlepszych zawodników ze świata dzisiaj w Jeleniej Górze i tempo było absolutnie wykańczające. Wszyscy przyjechali do mety totalnie wyniszczeni.
Trasa jest dosyć płaska, nie ma za bardzo podjazdów, ale no nogi i tak piekły.
Było kilka fajnych podjazdów, no i jak zawsze kilka rekordów się udało znowu swoich pokonać.
The course was, in my opinion, was really complete. Like, has uh, many parts of uh, good rolling, flat section, and also some uh, high, clay, uh, high climbing. I think it's a good balance and nice track.
Super, jak zawsze. Trasa fajna, trochę wymagająca, ale dałam radę. To najważniejsze, w jednym kawałku.
W sumie to już jeżdżę w bike maratonach siedem lat. E, fajne trasy, dobra organizacja. Ogółem mi się podoba.
Oh, that was cool. The, the track is really fast, super dry, and uh, the downhill are cool, but it's always uh, up and down.
Największe święto rowerowe M T B za nami, a już za trzy tygodnie zapraszamy na kolejną edycję Bike Maratonu do Szklarskiej Poręby, ale w międzyczasie wszystkich zwolenników rowerów M T B i gravel zapraszamy na, e, Gravel Adventure w Świeradowie Zdroju osiemnastego czerwca.